Ty jesteś z PiSu, to akurat zaraz dostaniesz posadkę w jakiejś spółce za miliony rocznie, a co mają powiedzieć ludzie, których dojechaliście stopami procentowymi? Bardzo ciekawa kwestia, proponuję dać znać osobom, które są wyżej niż ja, że mają mnie zatrudnić. Wątpię, że na to pójdą, gdyż nie mam nawet średniego wykształcenia, gdyż jestem w czasie liceum. Wszystko, co polskie, im przeszkadza. To jest niestety prawda. Nasze symbole narodowe, nasza flaga, nasz hymn, ale cokolwiek, co kojarzy się z Polską, tak? Opozycji, szczególnie tej z Platformy Obywatelskiej, bardzo przeszkadzają polskie symbole. To tylko świadczy o tych ludziach i aż przykro to oglądać. Trzeba było dodać zdjęcia z pierwszej komunii świętej. O, to jest bardzo dobry myśl. Chyba czas poszukać zdjęć z pierwszej komunii. No i dodać, bo skoro tak bardzo chcecie to oglądać. Szkoda, że w wytycznych nie napisali wam, że prowadząc TikToka jako młodzi pisowcy musicie rozumieć, na czym polega humor czy trend. Chyba centrali będzie trzeba dać znać, żeby jednak swoje wytyczne nam poprawili. Dzisiaj wyślę maila, dzięki. Ale może warto pokazać cały film pana Biedronia, a nie wrzucać zwykły screen. Chciałoby się powiedzieć, co pan Biedroń tam mówi. No jest to TikTok, więc pan Biedroń akurat nic tam nie mówi, jest tylko muzyka. Po więcej zapraszam na TikTok pana europosła. Kohut to piąta kolumna na Śląsku, jest z Rybnika. Niekoniecznie chodziło o to, żeby w jakiś sposób obrazić pana europosła, a bardziej pokazać jego skandaliczne słowa. Przecież dobrze napisał, PO to piąta kolumna. O, z tym się akurat zgodzę.